Chcesz zostać milionerem? A może wziąć udział w balu? Zapraszamy na najnowszy tydzień po tygodniu.
Już po raz 18 odbędzie się debata akademicka, na której dowiesz się więcej o bezwarunkowym dochodzie podstawowym.
Ciągle odczuwasz niedosyt podczas nauki języka angielskiego? Na szczęście wracają poniedziałkowe spotkania English Debates.
Na naszej uczelni studiuje wiele osób z Erasmusem. Jeśli chcesz wiedzieć, jak pojechać na taki wyjazd, serdecznie zapraszamy Ciebie na spotkanie 21 i 22 stycznia, na którym się dowiesz co i jak.
Mówi się, że pierwszy milion trzeba ukraść, ale może to niekoniecznie prawda. Biznesmen Rajmund Mikulski opowie nam, jak go zdobyć, to znaczy zarobić. Wpadajcie!
W walentynki zabierz swoją drugą połówkę, ale nie tylko, na bal Uniwersytetu Ekonomicznego. Bilety są jeszcze dostępne.